W Sejmie jak zwykle burza na samym początku obrad. Posłowie pomimo nieobecności Tuska w Sejmie wygarnęli mu, co o nim sądzą po jego wizycie u Merza w Niemczech. Jeden z posłów powiedział prosto z mostu, aby Tusk został w Berlinie, bo to, co zrobił, jest haniebne i oburzające. Poza tym w Sejmie wyszło na jaw kilka przerażających informacji odnośnie Brukseli i tego, co się dzieje w szpitalach. Zapraszam do oglądania.
Francuskie Zgromadzenie Narodowe wezwało, wezwało rząd do skierowania umowy Mercosur do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Przed wyborami obiecaliście, że umowy z Mercosurem nie będzie. Okazała się to kolejna państwa pusta obietnica. Teraz czekacie, aż będzie za późno. To jest wasze świadome zaniechanie, które skończy się likwidacją rodzinnych gospodarstw i uderzeniem w zdrowie Polaków. Składam wniosek formalny o przerwę i uzupełnienie porządku obrad o punkt zobowiązujący rząd do skierowania umowy z Mercosur do T S U E. Dwa dni temu po raz kolejny zostaliście upokorzeni przez rząd Niemiec. W Parlamencie Europejskim wasi przyjaciele z E P L również was upokorzyli, nie zgadzając się na skierowanie umowy z Mercosurem do T S U E. Chociaż raz im, raz im się postawcie, zawalczcie o nasze rolnictwo i pokażcie, że potraficie, y, potraficie się postawić. Skierujcie tę umowę do T S U E.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Wniosek przeciwny, pan poseł Jabłoński. Bardzo proszę.
Nie róbmy przerwy, obradujmy i cieszmy się z tego, że dzisiaj pana Tuska tutaj nie ma, bo ja przynajmniej mam taką nadzieję, że on w tej chwili wraca do Berlina. Że wraca do Berlina, żeby odwołać te swoje haniebne słowa sprzed dwóch dni, bo drodzy państwo, on tam powiedział rzecz absolutnie niebywałą, że za zbrodnie niemieckie ma zapłacić Polska. Tak, ofiarom zbrodni należy się zadośćuczynienie, należy się odszkodowanie, Polsce należą się reparacje, ale to nie polski podatnik, nie polski budżet ma zapłacić, tylko niemiecki. My tam jedziemy dzisiaj i na kolanach dziękujemy za to, że Niemcy oddają jakieś siedemdziesiąt parę dokumentów, kilkaset tysięcy dzieł sztuki, skarbów narodowych nam zrabowali, tak jakby złodziej samochód nam ukradł, oddał jedną śrubkę z tego samochodu, a wy się na kolanach płaszczycie przed tym złodziejem niemieckim. Ja się bardzo cieszę z tego, że mamy przynajmniej w Polsce jednoznaczną ocenę, że to, co miało miejsce dwa dni temu w Berlinie, to jest po prostu hańba. I mam nadzieję, że za tą hańbę będą konsekwencje.
Dziękuję.
Szanowni, pan, pa, Szanowny Panie Marszałku, Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Mam ze sobą słynną czerwoną książeczkę, którą wręczył mi jeszcze poprzedni marszałek Sejmu, pan Szymon Hołownia, gdzie w artykule osiemnastym czytamy: małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, rodzina, macierzyństwo i rodzicielstwo znajdują się pod ochroną i opieką Rzeczypospolitej Polskiej. Małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny. I teraz mamy T S U E, wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tutaj słychać pewnego rodzaju krzyki i skowyt.
I tutaj oczywiście musimy się podporządkować. Polska miała obiecane, że wchodząc do Unii Europejskiej, tego komunistycznego zaścianka, nie będzie musiała respektować jakiegoś wynaturzonego prawa, ale w sukurs idzie premier Donald Tusk, który zażądał od szefa M S Z-u Radosława Sikorskiego przygotowania informacji o konsekwencjach orzeczenia.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Bardzo proszę, zapraszam pana posła.
Parę dni temu padły bardzo poważne oskarżenia dotyczące Kancelarii Sejmu. Mianowicie media ujawniły maile, które były wysyłane z Kancelarii Sejmu do urzędników Funduszu Sprawiedliwości, wskazujące na konieczność konsultowania wydatków z tego funduszu w okręgu pani poseł Kurowskiej. Prawo i Sprawiedliwość zapowiedziało na konferencji prasowej zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez urzędników Kancelarii Sejmu. Proszę, aby pan marszałek rozważył i przedstawił Sejmowi informację, czy te maile zostały wysłane, czy też nie, bo to łatwo można sprawdzić. Pan marszałek może w piętnaście minut to ustalić. A mamy do czynienia z bardzo poważnymi oskarżeniami, a sprawa Funduszu Sprawiedliwości już doprowadziła do ubytku dwóch posłów.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję uprzejmie.
Panie pośle, panie pośle, uprzejmie informuję, że sprawa zostanie rozważona i rozpatrzona. Pan poseł, nie było wniosku, w związku z tym nie ma ten. Pan, ale to, to nic, proszę pani.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy wyścigi na szczyty. Mamy szczyt pana prezydenta, mamy szczyt pana premiera, który z jakiegoś powodu szczyt, szczyt organizuje przed, ścigając się na puste gesty, gdzie tak naprawdę przy jednym stole posadzi swoich ministrów. Nie wiem, czym to się będzie różniło od posiedzenia Rady Ministrów, poza tym, że będzie tych ministrów po prostu troszkę mniej. A sytuacja w ochronie zdrowia jak była dramatyczna, tak jest dramatyczna. Ludzie codziennie dowiadują się, że ich zabiegi i operacje będą przekładane, że ich wizyty u lekarzy po prostu się nie odbędą. I sytuacja jest taka, zamiast uprawiać szczyt hipokryzji po to, żeby przykryć przyszłe cięcia w ochronie zdrowia, które proponuje pani minister, proponuję wam poparcie poprawki, którą będziemy głosować w piątek, którą zgłosiła partia Razem, która realnie dofinansowuje system ochrony zdrowia o dwadzieścia trzy miliardy. Zróbcie coś sensownego i konkretnego, a nie ścigajcie się na puste gesty z panem prezydentem.
Dziękuję serdecznie, pani posłanko.
Jeśli film Ci się spodobał, zachęcam do obejrzenia innych materiałów na kanale. Będzie mi miło, jeśli zostawisz komentarz, polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.